Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji zdalnej. Tematem zajęć będą zadania prowadzące do równań kwadratowych. I w pierwszej części lekcji zrobimy sobie te dwa, dwa, dwa zadania. Zadanie pierwsze. Suma kwadratów dwóch liczb różniących się o pięć wynosi trzysta dwadzieścia pięć. Wyznacz te liczby. I teraz od czego zaczynamy? Możemy napisać sobie pierwsza liczba i oznaczyć ją po prostu x. Czyli piszemy pierwsza liczba dwukropek x. Dalej piszemy sobie druga liczba. No i teraz zobaczmy, jak ją możemy zapisać. Możemy ją zapisać albo x minus pięć, albo x plus pięć, bo liczby różnią się o pięć. Jest to dowolne, bo wyjdzie tutaj, w obu przypadkach będzie prawidłowo. Ja napiszę sobie x minus pięć. I teraz musimy wyznaczyć te liczby. Wiemy, że suma ich kwadratów wynosi trzysta dwadzieścia pięć, czyli suma, a tutaj będzie kwadrat pierwszej liczby i kwadrat drugiej liczby. Równa się to wszystko trzysta dwadzieścia pięć. I teraz co możemy zrobić dalej? Dalej możemy oczywiście skorzystać z wzoru skróconego mnożenia, czyli podkreślamy sobie to. Tutaj istnieje wzór a minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus dwa a b dodać b kwadrat. No i teraz jak ten wzór wykorzystać? Oczywiście x kwadrat przepisujemy, a tutaj mamy a do kwadratu, czyli x do kwadratu, odjąć podwojony iloczyn, czyli dwa razy x razy pięć to minus dziesięć x, dodać pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć. trzysta dwadzieścia pięć bierzemy na lewo, czyli minus trzysta dwadzieścia pięć równa się zero. X kwadrat plus x kwadrat to będzie dwa x kwadrat minus dziesięć x minus trzysta równa się zero. Dzielimy sobie wszystko na dwa, czyli mamy x kwadrat minus pięć x minus sto pięćdziesiąt równa się zero. I naszym celem jest rozwiązanie takiego równania kwadratowego. Tutaj stoi jedynka, czyli to jest nasze a, to jest nasze b, a to jest nasze c. Delta to w tym przypadku wiadomo b kwadrat minus cztery a c, to był wzór na deltę i liczymy dalej. Czyli mamy minus pięć do kwadratu minus cztery razy jeden razy minus sto pięćdziesiąt. cztery razy jeden razy minus sto pięćdziesiąt, czyli nasza delta to będzie dwadzieścia pięć dodać sześćset równa się sześćset dwadzieścia pięć, no bo z tego wyjdzie sześćset. Czyli pierwiastek z delty to pierwiastek z sześćset dwadzieścia pięć, czyli dwadzieścia pięć. I wyliczamy sobie x jeden, x dwa. x jeden i x dwa. Wzory oczywiście macie w tablicach, czyli minus b minus pierwiastek z delty na cztery a A tutaj mamy minus b plus pierwiastek z delty, oj, na dwa a, przepraszam, na dwa a. Na dwa a, przejęzyczyłem się. O, już powinno być dobrze tutaj. No i teraz wstawiamy minus b, to jest minus minus pięć, czyli pięć. Dalej mamy minus pierwiastek z delty, to będzie minus dwadzieścia pięć. I dalej mamy dwa razy jeden, bo a jest jedynką. Czyli pięć minus dwadzieścia pięć to jest minus dwadzieścia na dwa równa się minus dziesięć. No a tutaj będziemy mieli pięć plus dwadzieścia pięć, dwa razy jeden. pięć plus dwadzieścia pięć to będzie trzydzieści, na dwa to będzie piętnaście. No i teraz zobaczcie, co trzeba zrobić, żeby to zadanie już doliczyć do końca. Możemy sobie na czerwono podkreślić drugą liczbę, bo już pierwszą z nich mamy policzoną. No i tutaj będziemy wpisywać tą drugą liczbę. Czyli zobaczcie, druga liczba to jest minus dziesięć minus pięć. Minus dziesięć minus pięć to będzie minus piętnaście. A tutaj piętnaście minus pięć to będzie dziesięć. I teraz podajemy odpowiedź końcową, czyli bierzemy sobie jeszcze jakiś kolor, którym dysponujemy. Tutaj weźmy taki, na przykład fioletowy, o, i podajemy sobie odpowiedź. I odpowiedzią będą tutaj xy. Zobaczmy, minus dziesięć i minus piętnaście. Minus dziesięć, minus piętnaście, o. No i tutaj piszemy sobie lub piętnaście i dziesięć. Czyli to jest rozwiązanie naszego zadania. Czyli zaczynamy od wypisania danych, od dalej układamy równanie kwadratowe, później dochodzimy do takiej postaci ogólnej tego typu, liczymy miejsca zerowe, liczymy tutaj rozwiązania i doliczamy jakieś, doliczamy tutaj drugą liczbę, no i podajemy odpowiedź. No i teraz spróbujemy sobie zadanie drugie zrobić, czyli próbujemy zadanie drugie sobie zobaczyć, jakby poszło. To już ścieramy. O. I zobaczmy zadanie numer dwa. Czyli w zadaniu drugim mamy coś takiego. Suma kwadratów trzech kolejnych liczb parzystych to dwieście. Wyznacz te liczby. I od czego możemy zacząć? Możemy zacząć od następującej rzeczy, że piszemy sobie, że x to jest liczba całkowita. Czyli liczba całkowita to jest po prostu taka liczba jak jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To samo na minusie i zero. I tak wiadomo, można do nieskończoności w jedną i w drugą stronę. Liczba całkowita. O. I teraz jak wyglądają liczby parzyste? Liczba parzysta ma taką postać. Może mieć taką postać. Pierwszą liczbą, jeżeli jest dwa x, to kolejną będzie dwa x plus dwa, a kolejną będzie dwa x plus cztery. To są tutaj trzy kolejne liczby parzyste, czyli napiszmy trzy kolejne liczby parzyste. Trzy kolejne liczby parzyste. Liczby parzyste.
No i teraz wiemy, że kwadraty tych trzech kolejnych liczb parzystych dadzą nam w sumie dwieście. Suma tych kwadratów, czyli piszemy dwa x do kwadratu, dodać dwa x plus dwa do kwadratu, dodać dwa x plus cztery do kwadratu, da nam dwieście. No i teraz, moi drodzy, mamy tutaj oczywiście ukryty wzór skróconego mnożenia, czyli próbujemy sobie to policzyć, czyli tutaj bierzemy na zielono i tutaj macie ukryty wzór a plus b do kwadratu równa się a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. No i próbujemy to policzyć. dwa x do kwadratu to cztery x kwadrat. Dodać, tutaj mamy cztery x kwadrat, dodać podwojony iloczyn, czyli dwa razy dwa x razy dwa to osiem x, dodać cztery, dodać dwa x do kwadratu to cztery x kwadrat plus podwojony iloczyn to będzie szesnaście x plus szesnaście i dwieście na lewo, czyli minus dwieście równa się zero. Teraz możemy sobie podkreślić te elementy, które mają taką samą literę w takiej samej potędze, czyli podkreślamy sobie jedną kreską cztery x kwadrat. Dalej podkreślamy sobie dwoma tutaj osiem x i szesnaście x, a trzema możemy sobie liczby podkreślić. No i teraz liczymy. cztery x kwadrat plus cztery x kwadrat plus cztery x kwadrat to jest dwanaście x kwadrat. osiem x plus szesnaście x to jest dwadzieścia cztery x. cztery plus szesnaście dwadzieścia minus dwieście minus sto osiemdziesiąt równa się zero. Teraz te wszystkie liczby są podzielne na dwanaście, czyli piszemy x kwadrat plus dwa x minus piętnaście równa się zero. Tutaj możemy dopisać jedynkę i to jest nasze a, to jest nasze b i to jest nasze c. Teraz przypominamy sobie wzór na deltę, czyli b kwadrat minus cztery a c równa się i wstawiamy do wzoru dwa do kwadratu minus cztery razy jeden razy minus piętnaście. Czyli mamy dwa do kwadratu to cztery plus sześćdziesiąt równa się sześćdziesiąt cztery. No i teraz pierwiastek z delty to będzie oczywiście pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, czyli osiem. No i podajemy sobie wzory na x jeden i x dwa. Czyli mamy minus b minus pierwiastek z delty na dwa a, a tutaj mamy minus b plus pierwiastek z delty na dwa a. No i wstawiamy, czyli mamy w tym przypadku minus dwa minus osiem na dwa razy jeden, czyli minus dziesięć na dwa to będzie w matematyce minus pięć i to jest całkowite. A tutaj mamy minus dwa plus osiem na dwa razy jeden, czyli mamy sześć na dwa, czyli trzy. I teraz co robimy dalej? Dalej naszym celem jest wyznaczenie tych liczb, czyli bierzemy sobie na czerwono I będziemy sobie podkreślać. Czyli jak będziemy sobie podkreślać, jak będziemy sobie zapisywać, to możemy zapisać tak, dwa x, dwa x plus dwa, a tutaj mamy dwa x plus cztery. I teraz po prostu za x wstawiamy tą liczbę, czyli dwa razy minus pięć to jest minus dziesięć, dwa razy minus pięć to minus dziesięć, ale plus dwa to minus osiem. I mamy dwa razy minus pięć to minus dziesięć, ale plus cztery to minus sześć. I teraz tutaj dwa razy trzy to będzie sześć, dwa razy trzy to sześć plus dwa to osiem i dwa razy trzy to sześć plus cztery to dziesięć. I te liczby są naszym rozwiązaniem, czyli bierzemy jakiś tutaj inny kolor i piszemy sobie odpowiedź i piszemy sobie rozwiązanie, czyli te liczby to jest minus dziesięć, minus osiem, minus sześć albo lub sześć, osiem, dziesięć. I moi drodzy, to jest pierwsza część naszego filmu i zapraszam niedługo na kolejną część. Do usłyszenia.